Siema, tu Raku, witam wszystkich w mojej nowej serii ze Skyrima. Będę nagrywał tutaj moje poczynania z tą grą, dość już zmodyfikowaną. Naprawdę bardzo dużo czasu poświęciłem na modyfikowanie tej gry, to znaczy ściąganie modów. No i tutaj zmiany takie pode mnie. Mi zależy przede wszystkim na imersji, czyli takim wczuciu się w postać, czyli wszelkie mody na realizm, to, to wszystko tutaj staram się wrzucać. Wszystko, co według mnie jest warte uwagi. Wszystkie takie mody. Przede wszystkim tu już od razu nam się rzuca w oczy grafika, to znaczy oświetlenie zmienione, no bo tutaj zaczynamy grę w takim przesmyku i bodajże o szóstej, siódmej rano jakoś tak, gdzie słońce jest jeszcze daleko na wschodzie, czyli to w praktyce nie powinno tu padać światło tak wcześnie o takim wschodzie, a w normalnym Skyrimie tutaj nie ma problemu z widocznością. A u mnie już to jest takie realniejsze, już tutaj jest jakby ciemniej. Na razie. Oczywiście zaraz słońce wstanie, to nam to ładnie oświetli wszystko, ale no taki, taka realna grafika, mam nadzieję udało mi się to jakoś stworzyć, taką realną grafikę. Też w dungeonach jest bardzo ciemno, bez pochodni nie da rady, tak samo późnymi wieczorami też już trzeba pochodnie wyciągać. No i to jest takie realistyczne. I na, na tym mi właśnie zależy w tej serii, to będę tutaj robił. Pierwszy odcinek w zasadzie jest takim wprowadzającym. Tutaj właśnie będę przedstawiał główny taki szybki zamysł tego, jak to tutaj myślę będzie wyglądało, ta cała seria. A później już będą takie odcinki, takie przygody bardziej nagrywane. Już, już nie takie skrótowe, tutaj bardzo dużo momentów poucinam z tego początku. No i tyle, tu widzicie właśnie już takie, już jest jaśniej, bo słońce już nam się wspina po horyzoncie coraz wyżej. Rzuca nam tu trochę więcej światła. No i myślę na początek tyle, przyglądnijmy się tam następnym momentom. Ok, teraz będą sobie lecieć w tle fragmenty tutaj z początku, żebyście mieli na co popatrzeć, a ja za ten czas postaram się przybliżyć, o co mi będzie chodziło w tej serii, jak mniej więcej będą wyglądać kolejne odcinki, więc no mi zależy na jak największej imersji. Imersja to jest to, co właśnie w grach sobie cenię najbardziej, czyli ten takie, to w takie wczucie się w postać, realizm. I też będę się starał, żeby przez oglądanie moich odcinków wam się jakoś tam udzielił ten klimat tej gry.
No i będę zwracał na to uwagę, czyli nie będę jakoś tam y, szybko klikał, żeby jakąś rozmowę zakończyć i tak dalej. Y, też będę się starał zachowywać tak jakby wczuć się w tą grę. No myślę, że mam nadzieję, że mi się to uda jakoś tam. I te, i jeszcze mniej więcej jeśli chodzi o strukturę tych filmików, to ja będę przechodził całą grę i całość z tego mojego przechodzenia nagram, aczkolwiek potem będę usuwał fragmenty, w których nic totalnie się nie dzieje, przykładowo, że na drugi koniec mapy Skyrim trzeba iść, jakieś tam zadanie wypełnić, no to ja tam idę, a po drodze ewentualnie nic się nie dzieje i też nie ma żadnych widoków ciekawych, bo widoki też bym chciał, zwłaszcza przy tych moich modach, to bym chciał wam gdzieś tam pokazywać. To jeśli czegoś takiego nie będzie, nie będzie się nic działo, ja to będę usuwał, żebyście się nie nudzili niepotrzebnie przez jakiś tam dłuższy czas, bo czasem naprawdę się idzie dziesięć piętnaście minut gdzieś i się może można na nic nie trafić i nic się nie dzieje. Także tak jak mówię, będę to usuwał, no i e, będę się starał, żeby te odcinki były takie treściwe, a zarazem żeby się dało wczuć w ten klimat. No bo po to te mody instalowałem, żeby był jak najlepszy klimat tej gry. No i tyle. Na razie chwilowo się wyciszę z komentarzem. Tutaj to oglądajcie sobie ten kawałek. A z komentarzem powrócę za chwilę.
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
Tak jest, synu. Nie zawiedź mnie.
O bogowie! Wszyscy cofnąć się! Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie! Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze!
Trzymaj się muru! Szybko! Za mną!
Potrzebuję twojej pomocy.
Ok, jesteśmy po encounterze smoka i tym całym wydostawaniu się z Helgen. Uciąłem to. Już dostaliśmy się tutaj do Rzecznej Puszczy. Uciekliśmy z Ralofem, ponieważ jestem Nordem i będę takim typowym Nordem i cesarscy chcieli mnie ściąć, to nie będę się z nimi zadawał. I już taki jestem, wiecie, J P, hejter na cesarskich. Będę z nimi w niezgodzie żył od początku. A to taki nasz pierwszy look teraz będzie na świat zewnętrzny. Widzicie tutaj grafikę, mniej więcej jak to tu wygląda, ta woda, to, ta krew przede wszystkim osadzająca się na ciele po takich starciach krwawych, to mi się bardzo podoba, to widzicie.
Cicho, Frodnar, nie czas na twoje zabawy. Idź pilnować południowej drogi. Znajdź nas, jeśli zobaczysz cesarskich żołnierzy.
No i co ja mogę więcej powiedzieć? No, to był pierwszy odcinek, no, e, był taki skrótowy, kolejne nie będą, kolejne będą bardziej pokazywały te przygody moje.
Właśnie tak. Nie martw się, wujku Ralofie. Nie dam tym żołnierzom cię zaskoczyć.
E, no i tyle, no. Jeszcze na koniec odcinka pokażę tutaj sobie wieczór. Tak e, mniej więcej to wygląda. Całkowicie noc już jest tak ciemna, że trzeba z pochodniami chodzić, bo się prawie, no bo praktycznie nic nie widać, o ile nie ma jakiejś tam pełni. Także to bardzo realistyczne, podoba mi się. Tu jeszcze takie zerknięcie na wodę wieczorem. Fajnie, fajnie to wygląda. No i cóż, no, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, już jakąś przygodę podejmiemy. No i tyle. Zachęcam Was do lajkowania, jeśli komuś się podobało, no i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!